Witajcie na moim kanale Miś Ika. Dzisiaj wam e, powiem tak na szybciutko, czemu nie nagrywałam dawno na kanale. Szybko na temat. Czemu właśnie dawno nie nagrałam filmik? Ostatnio jaki się mógł chyba pojawić, to e, co dałam komuś na walentynki, coś takiego. Zapraszam was do oglądania. Aaa! Jajko wielkanocne. <sighs> Tak naprawdę mam dwa telefony. Samsunga, na którym praktycznie mam lika Instagrama, właśnie też kanał na YouTubie i mam drugi, czyli teraz, który właśnie teraz nagrywam, czyli L G-ku. Tutaj też mam y, dostęp na YouTube, czyli inaczej mam te same konto y, na YouTubie co na Samsungu, bo jestem na tym samym zalogowana koncie, więc no. Nagrywałam na Samsungu, dlatego że mi się strasznie zaczął zwieszać pod wpływem internetu i nie daję rady po prostu nagrywać. I po drugie to tam muszę coś, jakiś kod tam wpisać, żebym mogła opublikować film. A teraz na tym L G-ku tak nie ma, dlatego na razie będę na L G-ku tak robić. Będę nagrywać, bo to będzie najlepszy sposób, jaki może być. To tylko mam to do powiedzenia. To pa. Widzimy się już niedługo. I piszcie w komentarzach, o ile, o ile można, o ile YouTube tego nie zablokował. Piszcie w komentarzach koniecznie, jaki film mam nagrać, bo nie mam pomysłu. <laughs>